Siemanko, widzę z tej strony Irek, znowu dzisiaj nagramy Minecrafta. Wczoraj, nie wiem czy oglądaliście, wrzuciłem, obejrzcie sobie filmik. Dzisiaj ze mną wczorajszy kolega, przywitaj się.
Ejo.
Niestety jest chory, jedna łapka w górę, tym szybciej wyzdrowieje i pewnie będzie więcej odcinków. Dzisiaj nagra-, nagrywamy z Box P V P. Tutaj pamiętacie to, jak robiłem? Zobaczcie. A, nie, nie było u mnie to na odcinku, że nie wyglądało kwarcowo, to bloku kwarcu, to zmieniłem to na blok inny. A, i w ogóle dodaliśmy tego, że można robić rekrutację, żeby być pomocnikiem, helperem lub administrac-, administratorem. Tutaj trzeba mieć jedynie wymagane do zgłoszenia rekrutacyjnego Discorda, bo bez Discorda to tak w sumie bez sensu. I to wszystko. Jeszcze dodaliśmy jedną rzecz, to wam już pokażę. Tu wejdę. Patrz, pamiętacie? Tutaj zrobiliśmy to, to i na tym to się wszystko skończyło. Ale pomyślałem, że zrobię nowego seta i tutaj jest taki nowy set. I chciałem dodać, że będzie jeszcze lepszy set od tego, więc opłaca się go robić. No i tyle. To jest jedynie to, co chciałem powiedzieć na ten temat ogólnie. I proszę widzowie, wchodźcie na serwer, bo no mało osób jakby wchodzi na ten serwer. Prawda?
Prawda, prawda.
Znaczy wcześniej na-, wchodziło zawsze, nie wiem, były pięć osób, siedem lub tyle tam osób, po pięć, cztery, trzy, dwie osoby.
Taka norma.
A tak to teraz, no to nikt nie wchodzi.
Zdarzało się czasami.
Zdarzało się nawet czasami, że dwadzieścia osób było.
Zdarzało się, że pełny serwer. Ale maleje.
Eventów na razie nie ma.
Cały czas maleje.
Eventy to już mówiliśmy, będą świąteczne dopiero w święta. Kilof trzy na trzy pamiętacie chyba. Ogólnie my oczywiście szukamy osób, żeby, nie wiem, pograły na ten serwer, no bo ja, jakby ci, co mogą grać, to my ich, y, ja dzisiaj jeszcze raz wyślę linka pod odcinkiem, gdzie na ten serwer linka. I proszę widzowie, żeście wbijali, przetestowali sobie serwer, bo jakby coś wersja to jest jeden szesnaście kropka pięć, nie pytajcie się czemu taka wersja, może zmienimy, może, ale to nie wiem kiedy, ale możliwe, że w końcu zmienimy.
I jest szansa.
Chciałbyś coś dodać?
No. <clears throat> Yy, tylko jedno, bo dodaliśmy jeszcze więcej rank oraz yy, na tabie yy, pokaż taba.
Yy, tak. Mogę wam pokazać na przykład kita.
Taba.
Tu macie kita y, Gracz Plus, S V I P, M V I P, M V I P plus plus, S V I P. No, M V P plus plus jest najlepszy. Na tabie jestem współwłaścicielem, już teraz jest gracz, jakiś gościu wszedł. Osoba, która wejdzie, ja, y, y, osoba, która
I oto pokaż taba. To jest moje multikonto.
y, widzicie, y, na tabie jest gracz.
Moje...
I wcześniej nie było, pierwsze wcześniej było numer i po prostu numer, a teraz jest tutaj gracz po prostu. I wiecie. Ej, abyś mógł jakoś się postarać, nie wiem, zbawić tu ludzi. Weź tam, wiesz, porób, że ludzie przychodzili. Oczywiście będą t-, tabliczki też jakieś. Tutaj, nie wiem, zrobię jedną rzecz. To napiszę. Tutaj widzicie, jest, też są różne kilofy. Mogę, pamiętacie wczorajszy kilof trzy na trzy? Ci, co nie widzieli i nie oglądali wczorajszego odcinku, to pokażę. Zaprezentuję. Yy, kilof zwykły. Taki kilof helpera, taki i trzy na trzy.
Przepraszam bardzo. <clears throat> Przepraszam bardzo, ale yy, ten. Ale mała chrypka i w ogóle ten gracz to jest moje multikonto i chciałam, żebyś yy, pokazał na tabie, że normalnie nie jest member, tylko gracz.
Tak, a ogólnie byś mógł wejść, nie wiem, tym swoim multikontem na jakieś tam różne serwery, żeby tego, żeby, wiesz, były ludzie. Bo jakby to powiedzieć, ze mną to tak trochę smutno jest, że nikt nie gra i...
Tak, jasne.
No to, to ja, ja się wyciszam na Discordzie, bo my w ogóle gadamy właśnie przez Discorda. Pamiętajcie, do, <clears throat> do rekru potrzebujecie Discorda. Ja się wyciszam, ty tam opowiadaj widzu o różnych rzeczach, a ja będę wabiał widzów.
No spoko. E, ogólnie jakby ktoś nie wiedział, e, wcześniej pamiętacie, tego pokoiku jeszcze jak nie nagrywałem nie było, na Kacprixie nie było, w ogóle to było wszystko całe w bedrocku. Tutaj są kotki, patrzcie, mogę wam pokazać. Zatrzymajcie teraz filmik. Mogę wam jedynie pokazać, co daje M V P, ukośnik it, jak jest M V P plus, plus jeszcze nie ma, ukośnik. Pokażę wam może... O, M V P, M V P plus to jest legendy. Są rzeczy M V P plus, są rzeczy legendy i strzały, koks i totem z łukiem. Więc opłaca się. To nie jest tak, że się w ogóle nie opłaca. To wszystko, co dostałem, usuwam. Oczywiście, może zrobię tak, żeby było, że coś jeszcze dodam, ale to będziecie już musieli chcieć. Co by można było takiego cennego bardzo dodać? Bo patrzcie, na przykład, no kusza jest bardzo dobra, szczerze, i to trzeba przyznać, bo ona ma dobry zasięg i to bardzo dobry. Jest też bardzo dobrze zrobiona, zaprojektowana dokładnie przeze mnie. Moc pięć, wielostrzał i nieskończoność. Więc możemy też robić, w sumie to nie będzie event, ale zrobię jakiś tam parkour. Ej, Gworasek! Gworasek!
Tak?
Yy, zrobić jakiś taki parkour, żeby jak ktoś, yy, wiesz, się nie nudził. Tak, żeby był, o, tak o sobie, żeby był tam.
Co zrobić? Ja chcę.
Bo ogólnie eventów na razie nie będzie. Dopiero będzie świąteczne, w święta będą jakieś eventy. I to wszystko, ale nie wiem czemu. Hmm.
Będzie jeszcze na Halloween.
Tak, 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 tak. Będzie event w Halloween, ale coś mi się tu nie podoba. Ej, w ogóle co zauważyłem, jak oświetliłem to miejsce, aż tak dużo się tu mobów nie respi. Ale i tak wszystkie usunę. A i zrób taką komendę ukośnik spawn, spawn i antylogauta. Gwasek. Słyszysz?
Pracuję nad tym.
No spoko, bo się przyda, a nie, że wiesz, ktoś już, wiesz, ma dwa H P i wychodzi z gry i tam po godzinie dopiero, wiesz, wbija. Bo to takie oszustwo. Zobaczcie, ja tutaj zrobię wam parkura. Ten skok będzie trudny. Widzicie? Go się nie da przeskoczyć. Dałoby się tak, że z slime'em, patrzcie, pokażę wam ze szlamem. To jest blok szlamu, patrzcie. No nie dałoby się. To więcej miejsca bym potrzebował i to musi być wyżej wtedy. Czy stąd? Cia. To trochę wyżej bym zrobił tak, to tu. I tak, żeby ludzie nie mogli. Dobra, tu już są. Skoczą. Oczywiście na razie jest takie proste. Tutaj już będzie trochę miejsca. I będzie trzeba, patrzcie, zobacz, czy dałoby się to przejść. Yy, chwilkę. Właśnie jak jakiś, nie wiem, parkour jest, nie wiem, nie umiecie go zrobić albo niemożliwe waszym zdaniem, to mi to zgłoście, a ja wtedy go poprawię. A w ogóle jakby ktoś się pytał, ile C P S-ów klikam, proszę bardzo, pokazuję już mnożnik. Ale proszę poczekać chwilkę, bo coś się zlagowało. Dobra, teraz na normal kliku więcej C P S-ów umiem klikać. osiem, osiem, dziewięć C P S-ów klikam. Tutaj. Mm, może, może z drabinką bym wziął, że tu.
I to, że tutaj będzie trzeba wszystko zrobić. Ojej, co ja zrobiłem? Ej, spójrz, ja tu zrobiłem taki z drabinką.
Okej.
Nie wiem, czy widzisz.
Okay. No.
A tutaj właśnie jak jest taka...
Ja tam zapraszam ludzi na...
Ej, bo to nie jest blok kwarcu.
Ja zapraszam tam.
Bo to jest gładki blok. Hmm.
To obojętne, naprawdę, to wygląda praktycznie identycznie.
Pyk, pyk. Widzowie, ktoś tu do mnie napisał, taki kolega. jeden kropka szesnaście kropka pięć. Pyk. Ogólnie patrzcie, tak, tu się. Dajcie chwilkę, widzowie. Ej, bo ja teraz, ej, ja nagrywam, weź na serwer.
Halo?
No hej, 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 ja nagrywam jakby coś.
No dobra, ej, a wejdziesz na crafting kropka p l?
Ej, ja teraz gram na tym serwie, co ci wysłałem, tam pograj, bo potrzebuję osób. Ogólnie, dobra, bo ja idę na szybko, bo jak z kolegą gadam i nagrywam.
Ej, weź zagraj na crafting kropka p l, weź mi. Ej, ej, a dasz mi się zabić na serwerze crafting kropka p l?
Po co?
A w sumie nie, bo przecież mam dużo statystyk. Bo przed chwilą zginąłem właśnie no, na box P V P jeden dziewiętnaście. No i ja już tak nie gram na jeden szesnaście pięć, gram tylko na jeden dziewiętnaście. No i ja teraz wiesz, co robię? Ja teraz sobie kopę właśnie, bo zginąłem i muszę sobie wykopać itemy. A kit, kit V I P odbiorę.
Mhm, dobra, spoko. Spoko, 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 a y, wbij jakby coś na serwer, bo ja też gadam z kolegą, to pa.
Odbieram.
Widzicie, widzowie, no osoby staram, dobra, już jestem. Y, widzicie, widzowie, osoby staram się zebrać, no ale to jeszcze wyżej, aż dotąd.
No, halo, halo.
No, no, no. Ja jestem.
Ktoś wbił? Nie, nikt nie wbił.
Mm, mm, niestety.
Jakby ktoś wbił, to weź powiedz, bo mogę spamuję jak najbardziej się da.
Spoko, a ja myślę, żeby zrobić coś takiego, że tego, Żeby zrobić event, ale taki nie z... albo nie, nieważne. I tutaj zrobię taki mały otwór, czyli jak ktoś będzie biec, widzowie tu wiecie, że tu można, zaraz pokażę wam, wtedy można się zatrzymać, tak, wtedy trzeba zaskoczyć tu, ciach, i stąd tu trzeba doskoczyć. Ej, a weź spróbuj jakimkolwiek kilofem to skopać na tego survivalu.
Co?
Patrz, pokażę ci. Tego się nie da skopać, to jest niezniszczalne.
Wiem. A ty tego nie wiedziałeś?
Wiedziałem, ale wiesz, że co jest śmieszne? Że na, jak ktoś ciebie kiedyś zamknął, no nie wiem, w jakimś tam, jak to się nazywa, takim więzieniu na jakimś serwie, bo by miał to, to na jeden dziewiętnaście dwa to jak się wejdzie, to można to skopać.
Aha.
Serio?
To jest kilo w trzy na trzy.
Wiem, kopałem tamto, a ty od...
Ja to ci skopałem, a ty z-
Ja już tu naprawię, bo ja mam bloki. Ej, sprawdź, czy tego, czy dobry parkour na razie jest. Ja też sprawdzę, dajesz, sprawdzę, czy, to, czy parkour da się przejść. O kurde, tu, tutaj widzę już problem. <laughs> Znaczy, ja patrzyłem na Game Modzie ten parkour i on jest do zrobienia ogólnie. O, nie, nie. Mhm.
Ej, że na odcinku, słuchaj, mam pomysł, e, co spowodować, no, co zrobić na odcinku. Słuchaj, ja teraz piszę, że e, zapraszam na nasz serwer BoxPVP, rozdajemy free V I P a.
Uuu. <laughs> Pewnie się dużo osób z, będzie łakomczuchami wejdzie na serwa. Czemu? Przez szlam? Ej, bo szlam nie działa jak trampolina. Czy działa?
Działa. Trzeba wyskoczyć.
Nie, no nie działa.
Kośnik S U Survival. No nie działa. Ty, jak ktoś w, w, wszedł ktoś.
To
Co zobacz.
co na Wiktoria?
Chyba to jest ten mój kolega.
Pewnie wreszcie ktoś.
<laughs> Opa. Nie chcę to przeczytać, co tam napisałem. Bo ja wiesz, co napisałem? Że jak, y, czaisz, że on chce opa? On jakiś dziwny, niepoważny chyba.
Jest raczej ona. Może, nie wiem. Może się podszywa pod dziewczynę, żeby dostać frejty.
O, Gucio jakiś.
O, Gucio to jest, y, y, to jest gościu, który ma bardzo wysoką rangę na tym serwer, na tamtym serwerze.
Nie, na stówę kłamie, że Gucio to jego kole- jej kolega. Dobra, to prawda. Lepiej się upewnić. Yy, gdzie jest zabójcy diamentowy? Dobra, set zabójcy. A i dam im...
Nic im nie dawaj.
Co?
Nie, nic im nie dawaj.
Nie no dam, bo napisałem tu na tabliczce, to wiesz, muszę dać.
Losowanie na V I P-a.
Nie będę kłamać, gdzie ona jest. Dobra, już jej dam. Już jej dam, bo nie będzie tak, że kłamię. To jest tak nieładnie trochę. Gucio bierze udział.
Napisz, że losuję.
Ja będę...
Gucio.
<laughs>
Nie, gra. Nie, nie losuj.
Ona chce rekruta na admina. Matt nie ma papieru, żeby mieć rekrutację na admina. A Matt chce... <clears throat> Dam jej coś. <laughs> Ja nie dodaję tego typa na D C, ty go dodaj. Ej, bo ona chce rekrutację na admina. Weź dodaj, czekaj, ja już dodam. Ej, ale weź na... Y, da, czekaj.
Czekaj, ja e, tego gościa dodam na... Po... Poczekaj.
A weź dodaj do rozmowy.
Poczekaj do...
Widzowie, to na tyle. Kończymy odcinek. Pa, pa.